Cześć kochani, witam Was ze słonecznej Andaluzji. Okulary na nosie, bo słońce mocno świeci, nawet tu w cieniu jest wygodniej w okularach. Włosy mokre po prysznicu, ale nie szkodzi, no bo na wakacjach wybacza się więcej. Jak dobrze wiecie, jestem oszczędna co do biżuterii, ale tego teraz tu nie widać, bo na wakacjach wolno więcej. Ostatnio narzekałam w którymś z odcinków, że właśnie jestem taka strasznie oszczędna w tej biżuterii, a ja przecież kocham biżuterię, bo biżuteria naprawdę dodaje uroku kobiecie, dodaje jeszcze więcej kobiecości. I pomyślałam, że pokażę Wam dzisiaj biżuterię, którą zabrałyśmy tutaj z Karolą na wyjazd. Biżuterię marki By Dziubeka. Jest to marka polska, ma naprawdę bardzo dużo, dużo różnych wzorów. Ja część tej biżuterii wypożyczyłam ze sklepu i słuchajcie, jak poszłam do sklepu pooglądać wzory, to byłam jak dziecko w sklepie, nie wiem, z zabawkami mój syn, albo dziecko w sklepie z cukierkami, ja się tak czułam i naprawdę no, oszalałam, bo tyle wzorów mi się tam po prostu podobało. Mam nadzieję, że ta biżuteria, będę nią grała więcej i zostanie ze mną na dłuższy czas, bo naprawdę ja się w tym dobrze czuję, <laughs> szczególnie tutaj w Andaluzji. Opowiem Wam, jakie ja wzory wybrałam, bo ten vlog jest tak naprawdę spontanicznie nagrany. Tak wpadłyśmy na pomysł, żeby Wam pokazać, bo ja wiem, dziewczyny, że Wy też lubicie biżuterię. I powiem tak pokrótce, co tutaj takiego wybrałam. Słuchajcie, na początku te kolczyki. No słuchajcie, no to są kolczyki, które no, robią robotę i bardzo przyciągają wzrok. Ja na te kolczyki zdecydowałam się dlaczego? Bo na jednym ze zdjęć na Instagramie zobaczyłam właśnie panią Anię Dziubekę, właścicielkę marki i po prostu wyglądała wow, tak? Te kolczyki robiły robotę u niej. Ona ma ciemne włosy, fajnie w nich wyglądała, ale ja pomyślałam, że ja też mogę w nich fajnie wyglądać i słuchajcie, co myślicie? Jesteście na tak, czy jesteście na nie? Ja raczej w tych kolczykach w Warszawie tak bardzo bym nie chodziła, ale na takie wakacyjne klimaty to jak najbardziej tak. Chociaż na przykład moją sąsiadkę, która ma czarne włosy, to tak, to pewnie ona by w takich kolczykach też chodziła i fajnie by wyglądała. Dla mnie to już jest, słuchajcie, dużo, ale ja się sobie podobam w lustrze i jeszcze właśnie ta delikatna opalenizna i, i właśnie te kolczyki, które przyciągają wzrok. Natomiast uważam, że takie kolczyki nie... To już by było za dużo, gdyby to były krótkie włosy. Widzicie tę różnicę? Że po prostu fajne jest najfajniejsze to, że mam długie włosy i te kolczyki tam gdzieś się chowają i pokazują i przez to robią właśnie fajną robotę. Podobają mi się. Jak wiecie, to jest dla mnie odważna propozycja, bo ja z reguły Mam tylko takie małe brylanciki, kropeczki w uszach i tyle, ale ja się w tym czuję bardzo kobieco. Więc dziewczyny, może na wakacje, nie tylko na wakacje, nie wiem jak to u Was. Ja akurat wakacyjny look, bardzo mi one pasują i widzicie nawet do tego outfitu. Idziemy dalej. Bransoletki, małe, grube i jedna złota. Słuchajcie, zakochałam się w tych bransoletkach, bo są takie, jakie powinny być. Czarno-złote, no też pięknie wyglądają z opalenizną, ale tak naprawdę te bransoletki można nosić cały rok i ja chyba sobie je zostawię. Dajcie znać w ogóle, co powinnam zostawić, co jest najfajniejsze. Te bransoletki no po prostu mi się podobają. Ja lubię takich cienkich, dużych sznureczków, jak się coś dzieje. No ale rzeczywiście e, dużą robotę robi ta e, pozłacana bransoleta, e, taka prosta w formie, a rzeczywiście e, świetnie też tutaj wygląda. Jedna bransoletka jest z chwostem, tutaj z zawieszkami, e, z księżycami, przeróżne, ale najlepiej właśnie wyglądają takie bransoletki, kiedy ich jest cztery, pięć, kiedy jest więcej na ręku, chociaż Karolina nosi jedną też czarną i ją uwielbia, to jest jej ulubiona. Ale ja proponuję, słuchajcie, bo ja tak kiedyś robiłam, kupujecie jedną, a potem jakiś sukces jest, nie wiem, zrzucone trzy kilogramy, cokolwiek i w nagrodę sobie kupujecie drugą. I potem, słuchajcie, trzecią za zdany egzamin, czy za jakiś tam, nie wiem, w firmie coś tam dziewczyny, dobrze Wam poszło. I po prostu sobie dokupywać tak po jednej i wtedy właśnie e, finalnie to wygląda tak i naprawdę świetnie. E, wszystkie mi się podobają, powiem Wam, i e, te chyba będę chciała zachować, bo naprawdę bardzo mi się podobają. E, trzecia rzecz to ten e, taki delikatny łańcuszek. E, też pięknie wygląda w, nie tylko w słońcu, ale ja go też już nosiłam w Warszawie i ten, ten drobny łańcuszek zostaje ze mną, no bo ja wiecie, że lubię takie rzeczy. On mi się bardzo podoba. Lubię, jak się coś u kobiety mieni przy szyi. Nawet właśnie coś takiego małego, ładnie to wygląda. I słuchajcie, ten pierścionek też jest bardzo pomysłowy, bo to jest jeden pierścionek, a wygląda jakby były takie, słuchajcie, trzy. I to też to jest taki pierścionek, gdzie spokojnie będziecie go nosić na co dzień też, nie tylko w wakacyjnym wydaniu, na co dzień też będzie bardzo fajnie wyglądał. Ja się z nim polubiłam. Pokazuję dalej, co tutaj jeszcze jest, słuchajcie. Są takie, o, taki łańcuch gruby, który mi się podoba. Nie wiem, co Wy sądzicie na ten temat. Dajcie znać w komentarzu. Wydaje mi się, że też będzie fajnie współgrał nie tylko właśnie latem, ale na przykład pięknie będzie wyglądał z białą koszulą taki łańcuch. I do tego są do kompletu, jeśli się chce, jeśli nie jest za dużo, a lubicie na bogato, są takie kolczyki.
E, też bardzo fajne, bardzo mi się podobają. Na pewno e, zobaczycie tę e, biżuterię u mnie gdzieś tam na Instagramie. E, idziemy dalej. Jeden mocny, fajny e, pierścionek, taki też e, akcent, m, podoba mi się bardzo. On chyba też jest z białymi kamieniami i też e, no fajnie wygląda, zobaczcie. I teraz mogę udawać na przykład e, obrączkę, tak, na wakacjach, żeby Was tam nikt nie podrywał. E, bardzo fajny, podoba mi się. Taka właśnie jeden taki mocny akcent to zawsze lubię. E, o, a tu z kolei trzy łańcuszki, też bardzo fajne. Tu jest, słuchajcie, taka łapka i e, gołąb. Zakończone jest to perełką. Tutaj mamy z serduszkami łańcuszek i jeden bez niczego. I razem to też bardzo pięknie współgra i to jest też taki łańcuszek całoroczny, <laughs> bym mogła powiedzieć. Bardzo mi się podoba. Idziemy dalej. Dwa pierścionki. Dwa pierścionki, które można nosić na dwóch różnych palcach. Też bardzo fajnie wygląda. Ale świetnie będzie też współgrało, kiedy, czekajcie, muszę pomyśleć, ten tu, ten tu, o. Tak będzie fajnie wyglądało. Super w ogóle sprawa, że można nosić też w ten sposób, a można właśnie pojedynczo, jak się chce. Fajna sprawa. No i jeszcze coś tutaj, co bardzo mi się podoba, a jest to trend taki idealnie wpisujący się w Andaluzję i w morze. Słuchajcie, muszelkowa biżuteria. Bardzo różne tutaj wzory. Słuchajcie, cały taki złoty wzór można sobie tutaj przy szyi nosić blisko, ładnie. Drugi taki bardziej delikatny i jeszcze bransoletki, które spokojnie sobie tutaj połączycie z tymi, które mam i można sobie razem mieszać. Słuchajcie, te muszelki to był bardzo popularny trend w zeszłym roku. Ja pamiętam, też nosiłam, ale myślę, że to taki trend, co będzie pewnie już powracał corocznie. No bo umówmy się, to bardzo takie wakacyjne, nadmorskie, idealnie to się wpisuje w ten klimat. Powiem Wam, że takie muszelki nie są zarezerwowane tylko, nie wiem, dla nastolatek, bo zauważcie, że też panowie surferzy noszą takie, czy może nie złote, ale też noszą muszelki, czy właśnie panie po czterdziestce też fajnie wyglądają w takich muszelkach. Oczywiście bardziej, no to jest trend rzeczywiście tutaj wakacyjny, ale robi robotę i też takie muszelkowe historie też dodają bardzo uroku kobietom. Słuchajcie, to jest chyba wszystko, jeśli chodzi o biżuterię. Musicie koniecznie zajrzeć na stronę By Dziubeka, bo tam jest dużo takich wzorów. Piękne są długie, na przykład bardzo mi się podobały długie takie łańcuszki. Niektóre są zakończone krzyżykiem, niektóre perełką, możecie sobie wybrać według uznania. Jest tam naprawdę mnóstwo, mnóstwo wzorów, można oszaleć. W sklepach stacjonarnych zresztą też. Sklep stacjonarny jest obok mnie, w Galerii Młociny, obok tam mieszkam, więc mi było wygodnie właśnie podjechać i wypożyczyć wszystko. Także zaglądajcie, bo naprawdę no, piękna jest to biżuteria, taka y, kobieca. Zresztą właścicielka pani Ania też Jest taką bardzo kobiecą kobietą, <laughs> można by rzec. Stawia właśnie na kobiecość, pokazując swoimi tymi wzorami biżuteryjnymi. Słuchajcie, bardzo dziękuję za dziś. Jeśli się podobało, to koniecznie dajcie łapkę w górę. To nakręca mnie zawsze do działania i zawsze chce mi się więcej kręcić takich vlogów. I jestem bardzo ciekawa, co z tych rzeczy spodobało Wam się najbardziej, co powinnam na pewno zostawić. Ja wiem, że te bransoletki, ojej, na pewno w tym komplecie. A Karola krzyczy, że wszystko, że wszystko jest super, rzeczywiście mi się też bardzo podoba. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie też o tych kolczykach, które no naprawdę przyciągają wzrok. Czekam na Wasze komentarze, a może już znacie biżuterię By Dziubeka, to też dajcie znać. I łapki w górę pamiętajcie, subskrybujcie kanał i żegnam się z Wami. Nie wiem, czy słyszycie ten szum morza? No mamy tutaj błogo i bosko. Pa kochani, cześć!